W tym filmie wyjaśnię Ci, dlaczego TSH w badaniu niedoczynności tarczycy to nie jest jedyny i najlepszy marker, czyli hormon tyreotropowy. Twoja tarczyca znajduje się ogólnie tutaj, tak jak na moim obrazku. Podwzgórze i przysadka są tutaj. One są fragmentem w mózgu, tak jak widać. Podwzgórze jest tutaj nad przysadką, a przysadka to są te dwie kuleczki, dlatego że ona ma dwa płaty, płat przedni i tylny. I praca wygląda tak. Podwzgórze stymuluje przysadkę, wydzielając tyreoliberynę, czyli TRH, która stymuluje przysadkę do wydzielania właśnie TSH. I następnie przysadka przez to TSH stymuluje tarczycę, czyli tarczyca jest stymulowana przez TSH, czyli TSH nie jest hormonem wydzielanym przez tarczycę, jest to hormon wydzielany przez przysadkę, więc my nawet do tarczycy nie doszliśmy. I dopiero tarczyca jest stymulowana do produkcji hormonów tarczycowych, czyli do FT4 i do FT3, które następnie są uwalniane na obieg do całego ciała, czyli do wątroby, nerek, mięśni i tak dalej, do tkanek, na które mają wpływ. I teraz bardzo ważny aspekt tego jest to, że hormonem aktywnym, który rzeczywiście działa nam metabolicznie na te wszystkie tkanki, jest FT3. Natomiast głównym hormonem powstającym w tarczycy jest FT4, czyli prohormon, czyli wersja nieaktywna. I żeby on był aktywny, przekształcił się w FT3, potrzebujemy na przykład mikroelementów takich jak załóżmy selen. Czyli jeżeli będziemy mieć na przykład niedobór selenu, to ta konwersja może nie zajść i wtedy FT4 pozostanie FT4, będzie tą formą nieaktywną, nie będzie formą aktywną. I to, co jest ważne, to konwersja tych hormonów 4 w 3 zachodzi w 85% w tkankach obwodowych, czyli na poziomie tarczycy powstaje głównie ten hormon nieaktywny i on dopiero się zmienia w hormon aktywny na obwodzie, w innych tkankach, a w samej tarczycy powstaje tylko 15% FT3, ponieważ pozostałe 85% powstaje już poza samą tarczycą. Dlatego ten element konwersji FT4 do FT3 jest tak istotny i ta konwersja wymaga selenu, dlatego że tutaj będą występowały enzymy, które się nazywają dejodynazy i one potrzebują do swojego działania po prostu selenu. Dejodynazy, czyli po prostu będą zabierały ten jeden jod, bo FT4 nazywa się FT4, ponieważ po prostu ma tego jodu o jeden więcej, czyli tu są 4, a tu są 3 jody i tutaj następuje właśnie ta dejodynacja, czyli zabieramy sobie ten jod, dlatego że tutaj mamy trójjodotyroninę, a tu jest tyroksyna, która ma te jody 4.
Tak więc kiedy standardowo mówimy o niedoczynności tarczycy? Kiedy TSH jest wysokie, ponieważ oznacza to, że przysadka nieudolnie stymuluje tarczycę do wytwarzania hormonów, które są nisko, FT4, FT3 są nisko, TSH jest wysoko, czyli tarczyca jest stymulowana, mimo wszystko mimo nadmiernej stymulacji, hormony i tak dalej są na niskim poziomie, czyli problem niedoczynności jest na poziomie tarczycy, bo może być też problem niedoczynności na poziomie przysadki, na przykład za mało TSH, za mała stymulacja tarczycy i wtedy to nie jest wina tarczycy, a na przykład przysadki lub może podwzgórza w ogóle. Przyczyn może być dużo, natomiast mówimy o takiej typowo tarczycowej. Kiedy jest nadczynność, jest oczywiście odwrotnie, czyli tych hormonów FT3, FT4 jest za dużo, co powoduje spadek TSH, żeby dać sygnał do tarczycy, że ok, mamy bardzo dużo tych hormonów, więc zmniejsz nam TSH, żeby zmniejszyć nam stymulację tarczycy, która i tak produkuje tych hormonów za dużo. Więc tutaj mamy przykład typowej nadczynności, a tutaj typowej niedoczynności, takie idealne byłoby to do diagnostyki oczywiście. I to, co jest ważne, to TSH jest bardzo niestabilnym markerem, dlatego że on zależy tak naprawdę od stresu, od tego, jak śpimy, czy mamy pracę zmianową, czy się wysypiamy, więc TSH może być wysokie lub niskie w zależności od dnia i nie będzie to miało przekładu na FT3 i FT4, bo to, że będziemy mieć TSH wysokie, wcale nie będzie oznaczało, że FT3 i FT4 będzie od razu niskie. Więc badanie samego TSH nie mówi nam za bardzo nic, nawet nie mówi nam nic o pracy przysadki, bo to znowu będzie zależało od dnia, w którym wykonamy to badanie. Jest jeszcze taka forma, jeżeli ktoś bardzo chce pogłębić diagnostykę tarczycy i ma jeszcze pieniądze na to, no to FT4 może się przekształcić także w RT3, czyli tak zwaną reversed trójjodotyroninę, czyli odwróconą T3, bo normalnie FT3 zwiększa nam ogólnie metabolizm, podbija nam, że tak powiem, ten metabolizm i naszą aktywność, a RT3 będzie właśnie działało odwrotnie, będzie hormonem hamującym, więc FT4 będzie się do RT3 przekształcać zamiast do FT3 w sytuacji, kiedy organizm nie nadąża, czyli będzie to sytuacja jakaś stresowa, jakiejś głodówki, jakiegoś urazu, chorób przewlekłych, zakażeń, gdzie organizm chce wyhamować, a nie pobudzać ten metabolizm, tak jak FT3 robi. I jeszcze jedną rzeczą, którą warto zbadać oprócz TSH, FT3, FT4 i RT3, chociaż to dosyć drogie badanie jest, są przeciwciała. Anty-TG i anty-TPO. I co to oznacza? Ogólnie mam film na temat bardzo szczegółowej syntezy hormonów tarczycy, który trwa 50 minut, więc tam wszystko jest wytłumaczone. Tutaj mówię tylko tak skrótowo.
Przeciwciała anty-TG. TG to jest tyreoglobulina, czyli jest to po prostu białko, dzięki któremu będą powstawały hormony tarczycy. Więc jeżeli są przeciwciała atakujące to białko, no to znaczy, że po prostu mamy jakiś stan zapalny. I znowu, jeżeli występują przeciwciała anty-TPO, czyli przeciwko peroksydazie. Peroksydaza to jest po prostu taki kolejny enzym w tarczycy, który nie jest dejodynazą. Jest to enzym, który po prostu przekształcać będzie nam jod, utleniał będzie nam jod z minusowego stopnia na zerowy. I peroksydaza tarczycowa też może mieć przeciwko sobie przeciwciała, no co oczywiście nie jest dobre, bo będzie to utrudniało jej pracę tego enzymu, więc mamy przeciwciała przeciwko białku i przeciwciała przeciwko enzymowi. I jeżeli one są podwyższone, to znowu mamy tutaj chorobę autoimmunologiczną tarczycy, mamy stan zapalny. A po szczegółową informację zapraszam do tego filmu, w sumie wykładu, który podlinkuję w opisie.